And I am waiting for disaster. I'm feeling rational, so confrontational. To tell the truth, I am getting away with murder. It is impossible to never tell the truth, but the reality is I'm getting away with murder. Getting away, getting away, getting away. I drink my
Cześć, witam was w kolejnym odcinku Cry of Fear. Tak dawno nie grałem w tą grę i jestem ciekaw bardzo, co mi tutaj czeka. Widzę, że mamy tutaj pałkę. Mam nadzieję, że sobie przypomnę wszystko, co mam zrobić. Najpierw sobie bym mógł dać w żyłę, ponieważ nie mam życia. No właśnie, dobra. To tak. Pałę wezmę. Tylko zrobię sobie w ten sposób. To idzie na pierwszy slot, a to idzie na trzeci. Dobra. Czyli robimy standardowo tak. <clears throat> I mamy gdzieś wyjść, tylko jeszcze nie wiem gdzie. Nie wiem, czy ja tędy przyszedłem, czy w drugą stronę. Nie wiem, bo jak zobaczyłem kiedy ostatnim... Plum, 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 plum. To ja tutaj byłem. <clears throat> Ja tutaj byłem, czyli muszę iść tu. I coś mi się zdaje, że mogę się zaraz zapaść pod ziemię. Albo tu? O Jezu! Jezus, Jezus, Jezus! Cholera! O Jezu! Aj, aj, cholera, spieprzyłem to. Odejdź. Możesz spadać. No i super. Gdzie mam iść? A! Ała! No. Dobrze ja idę w ogóle? Ja pierniczę, co to było? Muszę przeładować broń. Dobra, najpierw jedynka. Co za melodia. O! O fuck. Możesz spieprzać? Dziękuję. Kolejny chyba leży, nie? Czemu tu jest tak dziwnie? To będzie znowu kolejny łe. O co chodzi? Aha.
Może spieprzać? Dzięki. Mam tylko tyle amunicji. O, o. Co jest za cholera? Uuu! Mam nadzieję, że on tu nie wyjdzie. Bo by było źle. <clears throat> Halo? Dobra, ja przeładuję, bo mam mało życia. I mało amunicji. Może. A, tu jesteś. Ale ty kurde, skurczysynu, jesteś twardy. W ogóle, czy ja dobrze idę? Cały czas się zastanawiam. Co to jest? Aha. Kurde. Mógłbyś się pospieszyć trochę? Do góry, to znaczy do góry. Oho. Jeszcze trochę. O. Shit. <clears throat> Cholera, zaczynam znowu tu. No, bez przesady. Dobra, dam sobie znowu w żyłę. I wezmę to. To daję na trzecim. To jest ok. I idziemy tędy, dobra. Oho. Spieprzajcie! No! Kurde, no. Wow, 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 wow. Dobrze ja idę w ogóle? Dobra. Źle tak nie poszło. Trochę mniej życia straciłem. Ale to i tak nie satysfakcjonuje mnie. <clears throat> Dobra, wow, wstawaj. Wow, wow, wow. Ile ty wytrzymasz jeszcze? Cholera. Dobra. Szkoda, że tu nie ma... Dobra. No chodź tu. Chodź, przecież cię widziałem. Dobra, jesteś ślepy. Lepiej dla mnie. Cholera, no i właśnie tu. Tu jest najgorzej. Chwila, moment, gdzie to było? A, tu.
Nie wiem, gdzie ja mam dokładnie iść. Lewo czy prawo, lewo czy prawo. Tu. No kurde, jak ja mam tu przeżyć, skoro mam tak mało życia? Bez... <sighs> Dobra, zaraz do was wrócę. Dobra, już jestem z wami. W końcu rozkminiłem, o co chodzi, bo wcześniej nagrałem tutaj, jak byłem też, ale po prostu myślałem, że trzeba mieć jak najwięcej życia, żeby przetrwać pod wodą. A jedynie chodziło o to, że jeżeli tu mamy o takie punkciki, to tu możemy, wow, no zaczerpnąć powietrza. Właśnie. Dobra, niech mi się trochę te życie, znaczy życie, kondycja podregeneruje. Będę mógł iść dalej. Tylko nie wiem, kurde, w którą teraz stronę, bo się tak zakręciłem. Jak kołowrotek. Albo jak coś innego. Dobra. Nurkujemy. Wydaje mi się, że tędy mam iść. Okej, tu jest kolejny. Nie, chyba dobrze idę, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, nurkujemy. Chyba tędy. Ta muzyka cały czas mi się kojarzy z... Dobra, kolejny. Z... No już, już. <clears throat> Kojarzy mi się z jakąś misją, kurczę, z komandosami, w ogóle nie wiem. Z wojskiem, o, może tak powiem. Dżudżudum, dżudżudum. Czy ja dobrze idę w ogóle? Czy ja się plączę? Chwila. Już nie wiem, zgłupiałem trochę. Tędy? Czy ja tu już byłem? Szybciej, szybciej. O cholera. Poszedłem z kierunek. O cholera, o cholera. Ja zginę. Nie, nie, kurde nie. Ach, dupa. Dobra, zaraz do was wracam. <laughs> Dobra, wiecie co? Znalazłem wyjście w końcu. <laughs> Po długim pływaniu znalazłem wyjście. No jest zajebiście. No i nie mam klucza, tak? A już się ucieszyłem. <clears throat> Szybciej. Ach. Dobra. Gdzieś dotarłem. Ale nie wiem gdzie. Nie chcę, żeby mnie coś zabiło. Nie chcę, nie chcę. Nie chcę, nie chcę. Coś mnie wystraszy zaraz, czy nie?
Aha, no zajebiście. Wow! Jezus! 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 Jezu! No zajebiście. Kurwa mać. Dobra, wracam do was z powrotem. Wyskoczyłem tutaj gdzieś, podejrzewam tu, gdzie byłem przed chwilą, gdzie był kluczyk. Raczej na pewno był kluczyk. Tylko tyle, że ja nie będę miał zaraz... Gdzie tego kluczyka wpakować, dlatego wolałem tutaj sobie go zaaplikować i spieprzać ile sił w nogach. Nawet się nie odwracam. No nie chcę tego, tylko chcę... Kurw! No i widzicie? <laughs> Ja pierdzielę. O Boże. Ty tu? Ale chyba mi nic nie zrobisz, co? Ja chcę tylko się... Tylko powietrze chcę. Tylko powietrze. Nic mi nie rób. Nie rób mi nic. Nic mi nie rób. Ja tylko chcę powietrza. Tylko chcę powietrza. Ciekawe, czy by mógł... Nie, wolę... Nie, nie! Co to jest? Kurwa! Się nie odwracam. Idę cały czas do przodu. O Boże, nie! Dobra. Płyń. Płyń jak najszybciej. Dobra. Och. Dobrze, ja idę? Czy znowu źle? Kurde, znowu źle poszedłem. Ja pierdzielę, no. Także się zastanawiam, czy nie wrócić do was, jak znajdę te drzwi, bo to chyba najlepsze rozwiązanie. Dobra, to ja zaraz do was wracam. Mam nadzieję oczywiście. Nareszcie mi się udało i znalazłem te piekielne drzwi. Nareszcie. A, ludzie. <clears throat> Przydałby się tu zapisek. No ale oczywiście po co, nie? No, nikogo nie ma. Nikogo na razie tu nie ma, ale zaraz coś pewnie wyskoczy. Dobra, na górę. Proszę, żeby tu był zapisek, bo zaraz nie wytrzymam nerwowo. <clears throat> Słońce, Jezu, jest. Jest tu gdzieś zapisek może? Jest amunicja. Mhm. Dobra.
Okej. Jest zapisek, o jak fajnie. Bardzo, bardzo fajnie. Aha. Ciekawe, czy do któregoś z Wow! To się nazywa spluwa. To damy sobie na trzecim. Okej. Pewnie wszystkie domki są zamknięte. Pewnie wszystkie domki są zamknięte, czyli szukanie wyjścia spośród tych domków mija się z celem. Pewnie coś wyskoczy na mnie. Kurde, to by się przydało. Dobra. To wywalę, to biorę. To się bardziej przyda. Raczej chyba już nie będzie ciemno, bo... O, cholera! Cholera! Ktoś do mnie strzela. Jakaś cholera do mnie strzela. To może pójdę tędy. Co za cholera do mnie strzela? Już mi tutaj pokazuję. Pokazuję? Chciałem powiedzieć, już mi tutaj pokazywać. A. Tu widzę kogoś. Oj, oj, oj. Nie strzelaj. Co tu się dzieje z tą grafiką? Czy tekstury jakieś się pieprzą? O, ła! Dobra. Dawaj. Co masz? Trzeba tutaj sprawdzać, bo może być gdzieś amunicja ukryta i <clears throat> będzie potrzebna. Shotguna najbardziej by się mi przydało, skoro oni już dali shotguna, to czyli coś tu może być mocniejszego niż tylko ci z wodogłowiem. O Jezu! Ja się przestraszyłem. A to tylko ty. Nie ruszaj się. Halo? <clears throat> Czy jest tu kto? Jeszcze posprawdzam. O, o. Uuu. A może tu? Coś świeci. Aha. Boże, ja się wracałem tyle razy. Oho.
No spoko, ale nic nie widzę na razie. O, widzę. Dobra. Halo? <clears throat> Teraz się zastanawiam, czy nie lepiej wrócić po ten pistolet. Aha. Co to jest? Nie, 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 nie. Ten pistolet, bo tu dużo jest amunicji do niego. Wow, jeszcze to, no nie, no kurde, no. <clears throat> Sorry, młotku, ale to wygrywa. Dobra. Muszę być bardzo oszczędny. Oj. Skoro dali mi tyle broni. Aha. O kurde. To nie zapowiada to się fajnie. <clears throat> Ale czy mogę przeładować? Nie mogę. No to wiadomo, co ja zrobię. <clears throat> To zostawiam. Gdzie to było? Tak. Nie to, nie to. Gdzie jesteś, kochany pistoleciku? Jesteś, dobra. Już mam ciebie? Jakim cudem? <laughs> O, fajnego buga miałem przed chwilą, no dobra. <clears throat> Idę dalej. Idę na łowy. <clears throat> Dobra, tu już wszędzie byłem. Dobra, wychodzę. Coś tu leży. No kurde, teraz amunicja do... Ach. Oho! Ty wariacie. Więc następny może wylecieć. Ale tylko lepiej uważać. Co to jest? Aha. Aj, aj, aj. Spokój. <clears throat> Oho. Spokój. Kurde. O, dostałem. Okej. Dużo ich tu było. I słyszę łóżka. Wow! A ciebie to się nie spodziewałem. Ej. No jak on mógł mnie No super. Aj, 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 aj. Dobra. Wow, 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 wow. No, wyłącz to.
Oho. Ale obrywam, ja pierniczę. Muszę się gdzieś schować. Bierz to szybko. Nie chcę ginąć. O, tak. No wiesz, kurde to. Jakie to jest twarde, ja pierniczę. O. W końcu. Miłego odpoczynku. Dobra, to daję na pierwszym, to na drugim. A trzecim niech będzie to. Czyżbym tu miał iść? A to za chwilę. A tu jeszcze powinno być... O, jest, dobra. Okej. Tu nie, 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 nie. Dobra. Co my tu mamy ciekawego? Panie kolego. I się zastanawiam, czy nie warto by było wziąć... Niech stanie się jasność. Dobra. Stała się jasność. Może tu jakiś będzie moment do zapisu? Fajnie by było. Tam się grafika jak zwykle pieprzyła. Zaraz pewnie coś wyskoczy. I popatrzy w moje oczy. <clears throat> O, już prawie pół godziny nagrywam. Przydałoby się zakończyć, ale fajnie by było zapisać jeszcze gdzieś. Tu coś jest. Tu coś świeci. Czyżby bugy? Jejku. Nie lubię tych lasów, ponieważ mi się kojarzy, że zaraz może wyskoczyć ten koleś z piłą. No dobrze, stąd przyszedłem? Stamtąd chyba. Tu nie. Tu również nie. Może mamy poszukać jakiejś chatki.
Finally home.
Nareszcie dom.
I hope Mom's okay.
No ja też mam nadzieję, że swoją mamą jest wszystko okej. Czy to jest ten dom? Nie. <clears throat> O którym ty domku mówiłeś? <clears throat> Może o tym. No chyba raczej na pewno. Idziemy do mamusi.
Mom?
Mamo?
Mom!
Mamo!
Where are you?
Gdzie jesteś?
Mom!
Mamo?
Mom!
Mamo! Mamo? Co to za nieposprzątane rzeczy? Mamo? <clears throat> Mamo! Mamo? Dobra. Mamę znajdziemy chyba w kolejnym odcinku. Raczej zobaczymy, co się z nią stanie. <clears throat> Stało. To cześć wszystkim.